W latach 70. chodziłem do szkoły średniej w Opolu, nie? No to się po prostu interesowałem się teoretycznie. No po prostu czytałem dużo, nie? No wtedy nie było internetu, czytało się z książek. W 93 roku sobie kupiłem kamerę w systemie Hi8, to było Sony, nie? No i po prostu filmowałem społeczne, nie? Tutaj w naszej tej gminie. No i to tak typu dożynki i innego rodzaju występy. Warto robić nawet tym, co się ma, po prostu jeżeli nie ma innego lepszego sprzętu, nie? Bo nawet gorszej jakości sprzęt też potrafi zarejestrować. No. I liczy się, nie zawsze jest ta najwyższa jakość potrzebna. W 2002 roku po prostu Otmice obchodziło 700-lecie swojego istnienia, czyli od pierwszej wzmianki na piśmie. No i to po prostu wtedy, no to tu było, tysiąclecie było obchodzone przez 2 dni. Ten reportaż 700-lecia to po prostu przeleżał 20 lat na negatywach, nie? I teraz dopiero, no w tym roku mamy 720 lat Otmic i, no, i jest okazja, żeby pokazać te fotografie, które powstały i no, które jeszcze w zasadzie nikt nie widział. No. Wystawę będzie można zobaczyć niedługo, 10 września, to jest sobota. Wystawa jest połączona z festynem i to będzie na 12 takich powiększeniach 50 na 70 centymetrów. A poza tym jeszcze będzie chyba 10 fotoram. Znaczy jedna fotorama jest poświęcona właśnie tej 700-leciu. Tam są inne zdjęcia, i są jeszcze inne zdjęcia niż te, które są na powiększeniach. Na jednej fotoramie jest reportaż ze szkoły podstawowej w Otmicach. Tam się w 2011 roku akurat, no wtedy kupiłem tą moją ostatnią lustrzankę cyfrową Nikona. To wtedy kupiłem i wtedy akurat zrobiłem reportaż. To był pierwszy tym aparatem ten, nie? I to jedna to właśnie tam jest poświęcona, no, Kiermasz Wielkanocny, który się odbył w Niedzielę Palmową. Jedna po prostu jest fotorama poświęcona, była majówka na utracie w 2011 też roku. No i tam po prostu wystąpił zespół, grupa śpiewacza tutaj z DFK Otmice. No i przypadkiem się pojawiła się na festynie hrabianka, ostatnia hrabianka z Pałacu Izbickiego z rodu von Strachwitz. Wystawy są jeszcze poświęcone życia Kościoła. 25-lecie Kościoła też było, to też zrobiłem reportaż, to też tam jest parę zdjęć. No i takie charakterystyczne momenty.